Podczas 13 urodzin Norberta dochodzi do wstydliwego incydentu.
Bardzo chciałam zrobić niespodziankę Norbertowi, więc upiekłam torta. Napisałam tam Happy Birthday. Co się okazało, no była to wielka gafa, <laughs> ponieważ napisałam tak, jak słyszę. Napisałam po prostu po polsku.
Niech mnie pani nie dotyka! Niech się pani do mnie nie zbliża, rozumie pani?
Patryk, co ty robisz?
Niech się pani do mnie nie zbliża!
Przestań!
To niech pani przestanie! Ile razy mam Nie pójdę z panią do łóżka!
Niech się pani cofnie!
Czy obrzęk się zmniejsza?
Ale co się stało? Jaki obrzęk?
Obrzęk mózgu.
Proszę pana, tutaj nie ma nic do śmiechu. Pacjent ma poważnie poparzone krocze.
Co? <laughs> Ty poparzyłeś sobie Wacka?
Niech pani jeszcze raz sprawdzi ten test.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić. Siadaj.
Nie usiądę.
Nie? To dostajesz jedynkę.
A pani dostanie kulkę w łeb, jeśli nie wpisze mi czwórki.